Steam odniósł się w końcu do ceny Steam Machine. Valve odniosło się w końcu do ceny Steam Machine, a mianowicie powiedzieli, że nie zamierzają go subsydiować, to znaczy nie zamierzają do niego dopłacać, nie zamierzają obniżać jego ceny i podkreślają, że cena nie może być ceną konsolową z tegoż względu, że dostajemy peceta. Tyle, że nie dostajemy peceta, dostajemy laptopa, czyli z wszystkimi wadami laptopa, brakiem konkretnej rozbudowy, tylko i wyłącznie z możliwością wymiany RAMu i wymiany dysku, jednocześnie nie dostając zalet laptopa, czyli działania na baterii, przenośności, wbudowanego ekranu, klawiatury i myszki w postaci touchpada, więc no cóż, weźmy to, co złe w laptopie, wywalmy to, co dobre w laptopie i zróbmy z tego peceta i mówmy, że to jest pecet i musi kosztować tyle, co analogiczny pecet. Owszem, Steam Machine będzie miał wiele swoich zalet, tak jak bardzo mała, elegancka obudowa, ale nie zmienia to faktu, że Steam próbuje nam wmówić, że oni tak naprawdę sprzedadzą nam pełnoprawnego peceta, więc to musi kosztować jak pecet, ale wywalą tego hatfu Windowsa i dadzą nam lepszego Steam OS-a. Okej, co do tego nie mam wątpliwości, że jest to ogromna zaleta Steam Machine, że nie będzie Windowsa, a będzie SteamOS, choćby dla samego rynku. Powinien ten rynek się pofragmentować i jak największe udziały różnych podmiotów powinny na nim być. Ale mówienie, że dają nam peceta, więc to nie będzie kosztować jak konsola, jest zwyczajnym kłamstwem, bo hardware jest identycznie niemalże poza lutowanym ramem, który jest w konsolach. Hardware jest w identyczny sposób tak samo konsolowy. Zdecydowanie hardware Steam Machine ma bliżej do konsol niż bliżej do PC-ów, a jest stricte w 100% laptopowy, jeżeli już mamy być tak bardzo specyficzni w tym wszystkim. Więc no proszę nam Valve nie wmawiać, że sprzedajecie nam PC-ta, sprzedajecie nam laptopa w opakowaniu jak PC, który chce być konsolą, a nie PC-ta, który ma pokonać konsole i PC-ty, będąc tańszy czy bardziej funkcjonalny od tych pierwszych, a tańszy od tych drugich. To tak nie wygląda.